Nie wyszło za pierwszym razem, prawda? I co teraz? Zamierzasz się poddać? Wiesz, ile razy ja walczyłem z lodem? Zaczynałem od brania zimnych prysznicy przez kilka miesięcy. Potem kolejnym krokiem było zmierzenie się z tym i wejście, zanurzenie się. Za pierwszym razem było to około półtorej minuty. Za drugim również. Za trzecim tak samo. Po kilku razach dołożyłem trzydzieści sekund. Znowu przez kilka wejść to podtrzymywałem i znowu trzydzieści sekund i trzydzieści i do przodu, i do przodu. I tak to leciało. A teraz jestem w tym właśnie oto miejscu i dalej walczę. Różnica między nami nie jest w talencie. Jest w tym, że ja się nie poddałem i się nie poddam.